Szanowni Państwo, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, pan Andrzej Duda. Szanowny Panie Prezydencie, Szanowni Państwo, dostojni goście. Witam na uroczystości, podczas której prezydent Rzeczypospolitej Polskiej powoła prezesa Trybunału Konstytucyjnego. Serdecznie witam pierwszego prezesa Sądu Najwyższego, panią Małgorzatę Manowską. Przewodniczącą Krajowej Rady Sądownictwa, panią Dagmarę Pawełczyk-Woicką. Sędziego Trybunału Konstytucyjnego kierującego pracami Trybunału Konstytucyjnego, panią Julię Przyłębską wraz z sędziami Trybunału Konstytucyjnego. Serdecznie witam pana Bogdana Święczkowskiego, sędziego Trybunału Konstytucyjnego, który za chwilę odbierze z rąk pana prezydenta akt powołania. Witam wszystkich gości przybyłych na dzisiejszą uroczystość. W uroczystości uczestniczą szef Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej pani Małgorzata Paprocka wraz z ministrami kancelarii oraz doradcą pana prezydenta. Szanowni Państwo, Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej na podstawie artykułu 194 ust. 2 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej postanowieniem Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej z dnia 9 grudnia 2024 roku powołał sędziego Trybunału Konstytucyjnego pana Bogdana Święczkowskiego na stanowisko prezesa Trybunału Konstytucyjnego. O zabranie głosu uprzejmie proszę prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej pana Andrzeja Dudę.
Szanowna Pani Pierwsza Prezes Sądu Najwyższego, Szanowna Pani Prezes Trybunału Konstytucyjnego, Szanowna Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo Ministrowie, Szanowni Państwo Sędziowie, prokuratorzy, ale przede wszystkim Panie Prezesie.
Jest mi niezwykle miło, że mogę wręczyć tę nominację po dokonaniu spośród dwóch zgłoszonych mi kandydatów osoby, sędziego, który będzie realizował zadanie prowadzenia Trybunału Konstytucyjnego przez najbliższe lata. Bardzo dziękuję panu prezesowi za podjęcie się tego zadania, za uczestnictwo w konkursie i również za przyjęcie tej nominacji. Bardzo dziękuję pani prezes za przeprowadzenie konkursu, za przeprowadzenie zgromadzenia, za przeprowadzenie wyborów i za przedstawienie kandydatów na nowego prezesa Trybunału Konstytucyjnego. To bardzo ważny moment dla Trybunału i zawsze także i dla Rzeczypospolitej. Gratuluję panu prezesowi, a jednocześnie dziękuję, bo podejmując tą decyzję o wyborze właśnie pana na ten niezwykle ważny i poważny urząd, zwłaszcza w czasach różnych politycznych wstrząsów i batalii, które w tej chwili się toczą, gdzie kwestia praworządności, zgodności z konstytucją, działań instytucji państwa, ale przede wszystkim osób odpowiedzialnych za te instytucje.